Witam wszystkich. Idziemy na kolejne kopanie. Sprzęt już niesiemy. Wczoraj szukaliśmy tam. Dzisiaj będziemy szukać tu. Będziemy szli. Starą drogę chcę troszeczkę przeszukać. Może coś się uda ciekawego znaleźć. O właśnie. Na razie pójdziemy sobie laskiem prawdopodobnie. Chyba tu nawet. I zobaczymy. Obok drogi, przy drodze. Zobaczymy, jak to pójdzie. O. To różnie bywa. Stara bardzo droga na starych mapach przedstawiana jest praktycznie 200 lat do tyłu. No to mam nadzieję, że coś ciekawszego wyjdzie. Dobra, ja włączam sprzęt. O, jenki. Nokta musi się rozgrzać. Włączamy ją z powrotem na M1. Testuję starszy taki program na bardziej na wykrywanie sreber. To się okaże. Dostrojenie. Czekamy. Dostroimy. Ok. Popompujemy. Skaczący mi sygnał troszeczkę. Ok, 78. Dobra. Lecimy do boju. To do pierwszego dołeczka. Na razie. Kopnąłem tutaj dołek. Był sygnalik. Jak się okazało, tylko kopnąłem raz. Wyszło mi, wam ci pokażę. Łuseczka i pełny nabój. Pełny nabój. Zaraz przestawię. O tak. Daje mi tu sygnał. Zaraz popatrzymy, czy nie będzie więcej tego. O, jak widzicie, kolejny do kolekcji. Jeszcze jeden. O, zmaltretowany trochę, bo już tutaj spłaszczony lekko.
Ale. O. Aha. Okazało się tu, że jest czubek jeszcze. Pewnie czubek od tego. Zaraz zobaczymy. Jeszcze jest, powiem wam, że jeszcze jest tutaj mokry proch. To było to. Ktoś zgubił chyba. Ok. O. Jeszcze jak wam pokażę. Sygnał jeszcze mam tu. Nie wiem, co to jest. Kawałek żelastwa. Czyżby jeszcze pinpointer tu wykrywał gdzieś jakieś dziwne rzeczy? Aha. Tu jeszcze kawałeczek blaszki. Dobra, na razie pinpointerka Nie wiem, co to jest. Chwilę, zaraz zobaczymy. Jak wziąłem szczoteczkę, o, mam szczoteczkę. Prawda, jest to stalowe. No, bynajmniej tak pokazywało. Ale było to razem z tymi nabojami. Zaraz zobaczymy, jaki to ma sygnał. Zwykły metal.
Nie wiem, doszukuję się czegoś, coś można skojarzyć troszeczkę. Ale nie wiem. No dobra, do następnego. Dobra, kolejny sygnał 38. Niedaleko tych naboi, co wam pokazywałem, trafiło się coś. Było przytłumione, ale jest bardzo piszczący głos, dźwięk raczej. Kolejne. Kolejna niewystrzelona. Zaraz sprawdzimy, czy coś jeszcze. Chyba nic. Tak więc będziemy się zwijać dalej. Zaraz sprawdzimy. Nie, niestety. Nie ma nic. Lecimy dalej. Tym razem sygnał 25, 24. Sprawdzimy. Podejrzewam, że to jest czubek od naboja. Raczej pocisk. Ech. Zaraz. Nie wiem, czy to jest tu w środku. Jeszcze dalej. Głębiej. Momencik.
Coś mi się zdaje. No dobra. Nic ciekawego. Blaszka. Kawałek blaszki, prawdopodobnie to jest jakaś zakrętka. Dobra, na razie. Tym razem wykopałem tutaj górkę. Sygnał 30. Nie spodziewajmy się cudów po sygnale 30, ale czasami wychodziły jakieś fanty ciekawe. O, gdzieś mi sygnał uciekł. <laughs> Czyż nie, gdzie? Możliwe, że wgniotłem to w ziemię. Nie mówię, czekaj. Kurde. Coś mi burczy. Nie. Na 100% coś tu jest. Ale co? No. Pokazywało dosyć głęboko. A ja to chyba przebiłem. Przebiłem. A. Kuleczka ołowiana. No to normalka. Na razie. Wykopałem tak, aby wykopać 32 sygnał. Wiedziałem, że to jest ten wał korbowy. Chodzi o to, że tu jest troszeczkę stali mieszanką jakąś inną. Widzicie, nie wiadomo, do jakiegoś rometa, komarka, coś takiego. Kawałek złomu. Na razie mamy sygnał 41. Podejrzewam, że to jest aluminium i płytko. Postaram się łopatką to wydziubać. Możliwe, że to będzie jakiś śmieć.
Niby płytko, ale tu jakieś kółeczko. To może być jakiś kapselek. Albo polmos. O, gdzieś w tą stronę. A oczywiście. Polmosik. Dobra, lecimy dalej. Tam jest ta droga, ale stwierdziłem, że nie warto po tej drodze chodzić, bo ona jest troszeczkę ubita, nawiezione są tam kamienie. I pochodzimy kawałeczek tutaj. Za daleko, tam nie będę szedł. Bardziej w tamtą stronę, w stronę auta z powrotem. Ten obszar troszeczkę spróbujemy dzisiaj ogarnąć. Sygnał 25. Taki bardziej piszczący. Zobaczymy, co tu znajdziemy. Ale troszeczkę wiatr się wzmógł. Troszkę jest większy. Ciekawe, czy nie będzie dzisiaj deszczu. Dalej 25, sygnał wykopane. Tam. Oby tylko nie padało. Oby nie padało i nie trzeba było uciekać do auta. O ile by się zdążyło. Szukam non stop. Nie mogę dorwać. O! Jest sygnał. Teraz wam pokażę. Jest tu gdzieś sygnał. Tylko co to za sygnał?
Pocisk. Do następnego. Przeszukamy ten lasek, co widać, akurat co nie ma tej roślinności, bo tu raczej przeszłem od tej drogi, jest fatalnie, za dużo malin, wszystko się do ubrań czepia. Będziemy na razie tutaj szukać. Troszkę się rozpadało, tak jak widać, może lekko. Szłem do auta, ale idzie chyba bokiem. Auto mam niedaleko, zaraz tak może z 200 metrów. Dobra. Musimy tu... Zaczekamy chyba. Zaczekamy. Troszkę deszczyk jeszcze pada, ale odeszłem kilka kroków od tego drzewa, co postałem. Sygnał 21, nie spodziewałem się. Zobaczcie. Moniaczek, mamy monetkę. Mamy monetkę. Zaraz sprawdzimy. Jeżeli pokaże nam, co to za monetka. Mała monetka, bardzo. Podejrzewam, że coś mam w głowie, jedną myśl, ale może to być coś innego. Chwilę. Wezmę szczoteczkę. Troszeczkę. Oj, szczoteczkę mam przecież tutaj. Nie muszę ciągać plecaka. Plecakiem trzeba chodzić. Czasami się wody napić. Niektóre rzeczy się ma potrzebne. Ale okej. Zaraz zobaczymy. Wygląda mi to na 10 groszy. Nie wiem. Jeżeli wyczyszczę, to wam pokażę to.
Na filmiku. Na razie. Wygląda na to, że to nie wszystko, bo jeszcze mam sygnał. Sygnał 21 mi się pokazywał. A tą monetkę, co przed chwilką znalazłem, to 10 groszy. O, mamy jeszcze jedną coś. Mamy jeszcze jedną. Co to jest? 20 groszy. Mi się zdaje, tamta monetka nie była stara. 2000 rok. Tu nie widać dokładnie roku. To jest. Oj. Zaraz pinpointerka wyrzucę. Czyli tu. Tak, 20 groszy. Jak widzicie. Dobra. Na razie. Kolejna łuseczka. Niedaleko tych pierwszych, co tam znaleźliśmy. O. Tak to wygląda. Mała łuska. O. Do następnego. Zaraz wyczyszczę, pokażę jeszcze. Było pięknie, o. Ostrości nie może złapać. Już jest słabo widoczność troszeczkę. O. Witam przy kolejnym wykopku. Sygnał 46, bardzo ostry. Głębokość średnia, czyli 20 cm gdzieś tak. Przypuszczam. Trochę jest korzeni, ale zobaczymy. Nie wiem. Teoretycznie coś jest chyba. To się okaże. Sprawdzimy pierw dołek. Mamy coś tu. Co to może być?
Jak się nie mylę, to jest część pierścienia wiodącego, oczywiście odłamki, jakiś tam odłamek. Dobra, nic ciekawego, dalej lecimy. O. Mamy kolejny sygnalik, wykopałem to. Jak się nie mylę, to jest moneta. Tylko kwestia, co to? Taka monetka, jak wam pokażę. O ile to jest monetka, ale kształt monetki na 100%. Zobaczymy. Przeczyszczę troszeczkę. Nieduży sygnał. Sygnał było 24, jak się nie mylę. No ale to nieważne. I nie za głęboko. Jedyneczka jakaś mi się pokazała. Nie wiem. Coś takiego. Zaraz zobaczymy z drugiej strony. To chyba nasza polska złotówka. Chyba, ale no mi się tak zdaje. Współczesna złotówka, żeby to była. Może możliwe, jakiś grzybiarz nawet by zgubił. Raczej tak. Raczej złotówka współczesna, ale już tak zjedzona. Okej, na razie. Sygnał słaby 23. Próbujemy. Próbujemy coś wykopać. O ile się da. Korzenie są. Nie za ciekawie. Jak się uda, to wyciągniemy.
Ok, jak wyciągnę, pokażę. Ok, poświęciłem się. Wykopałem tą dziurę, wyciąłem korzenie. Coś jest tu. Przynajmniej tak sygnał pokazuje. Zaraz przestawię wam z tej strony. A, głęboko z korzeniami. Czubek kolejny. Liczyłem na coś bardziej ciekawszego. To na razie. Mamy sygnalik 45-46. Bardzo taki żywy. Dosyć głęboko chyba. Dobra, kopiemy. Kopiemy. Wykopane jest. Mamy to wykopane. Ale co to jest? Trzeba sprawdzić. Co to za... O, tu bardziej mi pokazuje coś. Jeszcze bardzo mocno bije. Ale co to może być? Jakaś blaszka. Jakaś blaszka. No. Prawdopodobnie jakiś odłamek, raczej na 100%. Widać po tych kreseczkach tutaj takich. Nic ciekawego, fajny sygnał, a tylko to.
Jeszcze parę minutek. Troszkę przejdziemy jeszcze ten lasek i trzeba uciekać do domku. Już się późno robi. Pokażę Wam jeszcze zestawienie dzisiejszych wykopków. To na razie do prezentacji. Prezentacja dzisiejszych wykopków, tak jak obiecałem. Parę całych naboi razem z czubkami. Takie właśnie te większe, dłuższe, co były pełne, zostawiłem w ziemi. Tego nie biorę. Tak jak widzicie, nie ma dużego urobku, ale troszkę jest. Coś tam jest. Pochodziło się, było fajnie. Do następnego razu. Cześć.